Drogi Wszechmogący Boże, z całego serca dziękujemy za ten nowy dzień, który został nam dany. Budzimy się z wdzięcznością w sercach, świadomi, że każdy świt jest darem Bożym. Dziękujemy Ci, Panie, za danie nam kolejnej okazji do życia, kochania i uczenia się. Niech ten dzień będzie wypełniony Waszym światłem i błogosławieństwami. Prosimy, abyś prowadził nas na każdym kroku, oświetlając naszą drogę swoją mądrością i miłością. Rozpoczynając ten nowy dzień, prosimy, Panie, abyś zesłał na nas swoje błogosławieństwa. Niech każda podejmowana przez nas decyzja będzie prowadzona przez Twoją rękę i abyśmy mogli czuć Twoją obecność w każdej chwili. Obyśmy byli narzędziami Twojego pokoju i miłości, wpływając na życie otaczających nas ludzi z życzliwością i współczuciem. Panie, zdajemy sobie sprawę, że życie jest pełne wyzwań i zmartwień. Wielu z nas boryka się z niepewnością, strachem i niepokojem. Prosimy Cię, abyś napełnił nasze serca swoim pokojem, pokojem, który przewyższa wszelki rozum. Obyśmy ufali Twojej mocy i bezwarunkowej miłości w przezwyciężaniu wszelkich pojawiających się trudności. Daj nam siłę, której potrzebujemy, aby stawić czoła każdej przeszkodzie z odwagą i determinacją. Zainspiruj nas, abyśmy przeżywali ten dzień z wiarą i nadzieją, zawsze pamiętając, że nie jesteśmy sami. Jesteś z nami w każdej chwili, podtrzymując nas i wzmacniając. Obyśmy odnajdywali radość w małych błogosławieństwach i wdzięczność w każdym doświadczeniu, wiedząc, że wszystko współdziała dla naszego dobra. Drogi Ojcze, prosimy również, abyś pomógł nam szerzyć Twoje słowo i Twoją miłość. Bądźmy żywymi świadkami Twojej dobroci i miłosierdzia. Niech inspirujemy innych, aby szukali Twojej obecności, odczuwali Twoją miłość i odnaleźli pokój, który tylko Ty możesz zapewnić. Panie, niech nasza wiara będzie latarnią prowadzącą zagubionych i poszukujących sensu życia. Obyśmy poprzez nasze czyny i słowa przekazywali przesłanie nadziei i odkupienia, które w Tobie znajdujemy.
Pomóż nam podzielić się pełnymi mocy świadectwami o tym, jak Twoja miłość przemieniła nasze życie, aby inni również mogli doświadczyć tej boskiej przemiany. Niech nasze kanały komunikacji, w tym nasze platformy mediów społecznościowych, będą błogosławione i wykorzystywane do wielbienia Twojego imienia, docierając do ludzi spragnionych Twojego słowa i potrzebujących dotknięcia Twojej łaski. Prosimy również, abyś obdarzył nas mądrością i odwagą, abyśmy mogli stawić czoła przeciwnościom i wyzwaniom, jakie wiążą się z misją szerzenia Twojego słowa. Obyśmy byli odporni i wytrwali, nawet gdy napotykamy opór i trudności. Obyśmy odnaleźli siłę w Twojej obecności, wiedząc, że realizujemy wyższy cel. Niech nasze zaangażowanie w tę sprawę będzie inspiracją dla innych, prowadząc ich do przyłączenia się do nas na tej drodze wiary i ewangelizacji. Niech Twoja miłość i światło świecą przez nas, poruszając serca i zmieniając życie. Niech każde wypowiedziane słowo i każdy gest dobroci będzie żywym świadectwem Twojego istnienia i Twojej nieskończonej miłości do nas wszystkich. Wykorzystujemy tę chwilę, aby zaprosić wszystkich naszych słuchaczy do subskrybowania naszego kanału i chociaż jednego udostępnienia tej modlitwy. Niech ta prosta akcja pomnoży błogosławieństwa i dotrze do większej liczby serc potrzebujących Twojej łaski i miłości. Panie, rozpocznijmy ten dzień z ufnością, że Ty już przygotowałeś dla nas drogę. Obyśmy mogli chodzić w pewności Twojej ochrony i zaopatrzenia. Niech Twoja ręka będzie nad nami, prowadzi nas i błogosławi we wszystkim, co robimy. Będziemy kontynuować modlitwę, dziękując Ci, Panie, za Twoją niesłabnącą miłość i nieustanną opiekę. Niech ten dzień będzie odzwierciedleniem Waszej dobroci i świadectwem Waszej wierności. Umiłowany Ojcze, z głębi serca dziękujemy Ci za ten nowy dzień, który został nam dany. Budzimy się z wdzięcznością w sercach, świadomi, że każdy świt jest darem Bożym. Dziękujemy Ci, Panie, za danie nam kolejnej okazji do życia, kochania i uczenia się. Niech ten dzień będzie wypełniony Waszym światłem i błogosławieństwami.
Prosimy, abyś prowadził nas na każdym kroku, oświetlając naszą drogę swoją mądrością i miłością. Rozpoczynając ten nowy dzień, prosimy, Panie, abyś zesłał na nas swoje błogosławieństwa. Niech każda podejmowana przez nas decyzja będzie prowadzona przez Twoją rękę i abyśmy mogli czuć Twoją obecność w każdej chwili. Obyśmy byli narzędziami Twojego pokoju i miłości, wpływając na życie otaczających nas ludzi z życzliwością i współczuciem. Panie, zdajemy sobie sprawę, że życie jest pełne wyzwań i zmartwień. Wielu z nas boryka się z niepewnością, strachem i niepokojem. Prosimy Cię, abyś napełnił nasze serca swoim pokojem, pokojem, który przewyższa wszelki rozum. Obyśmy ufali Twojej mocy i bezwarunkowej miłości w przezwyciężaniu wszelkich pojawiających się trudności. Daj nam siłę, której potrzebujemy, aby stawić czoła każdej przeszkodzie z odwagą i determinacją. Zainspiruj nas, abyśmy przeżywali ten dzień z wiarą i nadzieją, zawsze pamiętając, że nie jesteśmy sami. Jesteś z nami w każdej chwili, podtrzymując nas i wzmacniając. Obyśmy odnajdywali radość w małych błogosławieństwach i wdzięczność w każdym doświadczeniu, wiedząc, że wszystko współdziała dla naszego dobra. Drogi Ojcze, prosimy również, abyś pomógł nam szerzyć Twoje słowo i Twoją miłość. Bądźmy żywymi świadkami Twojej dobroci i miłosierdzia. Niech inspirujemy innych, aby szukali Twojej obecności, odczuwali Twoją miłość i odnaleźli pokój, który tylko Ty możesz zapewnić. Wykorzystujemy tę chwilę, aby zaprosić wszystkich naszych słuchaczy do subskrybowania naszego kanału i chociaż jednego udostępnienia tej modlitwy. Niech ta prosta akcja pomnoży błogosławieństwa i dotrze do większej liczby serc potrzebujących Twojej łaski i miłości. Panie, rozpocznijmy ten dzień z ufnością, że Ty już przygotowałeś nam drogę. Obyśmy mogli chodzić w pewności Twojej ochrony i zaopatrzenia. Niech Twoja ręka będzie nad nami, prowadzi nas i błogosławi we wszystkim, co robimy.
Drogi Ojcze Niebieski, modlimy się teraz za naszą rodzinę, przyjaciół i wszystkich tych, którzy potrzebują Twojej ochrony, miłości i uzdrowienia. Prosimy, aby ci, którzy cierpią, chorzy lub zagubieni, poczuli Twoją pocieszającą obecność. Niech będą w swoim życiu świadkami Jego łaski i miłosierdzia. Otocz ich swoim pokojem i przywróć im zdrowie fizyczne, emocjonalne i duchowe. Daj nam, Panie, mądrość do podejmowania właściwych decyzji przez cały ten dzień. Obyśmy potrafili rozeznać Jego wolę w każdym wyborze, jakiego dokonujemy, ufając, że Pan poprowadzi nas właściwą drogą. Daj nam cierpliwość, abyśmy mogli stawić czoła pojawiającym się wyzwaniom, przypominając nam, że każda przeszkoda jest okazją do wzrostu w wierze i odporności. Obyśmy odnaleźli radość w rozpoznawaniu i dziękowaniu za codzienne błogosławieństwa, które otrzymujemy. Otwórz nam oczy, abyśmy mogli widzieć Twoją rękę we wszystkim, od małych chwil radości po wielkie osiągnięcia. Niech nasza wdzięczność będzie świadectwem Twojej dobroci w naszym życiu. Pomóż nam, Panie, służyć innym ze współczuciem i hojnością. Spraw, abyśmy byli światłem w ciemnościach i odzwierciedlali Twoją miłość w naszych czynach i słowach. Obyśmy żyli zgodnie z Twoją wolą, zawsze starając się czynić dobro i szerzyć miłość, którą otrzymaliśmy od Ciebie. Drogi Ojcze, gdy kontynuujemy naszą codzienną podróż, prosimy Cię, abyś pozostał przy nas, wzmacniając nas i prowadząc. Obyśmy byli żywymi przykładami Twojej łaski i miłości, inspirując innych, aby zbliżyli się do Ciebie. Niech nasze życie będzie odbiciem Twojej przemieniającej obecności. Dziękujemy za wysłuchanie nas, za błogosławieństwa i nieustanną miłość. Obyśmy nadal wzrastali w wierze i wdzięczności, żyjąc każdego dnia dla Jego chwały. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen.